Witajcie drodzy przyjaciele, witam Was ponownie na kanale Margo Travel Vlog. Dzisiaj mam dla Was film, w którym będziemy testowali, smakowali sól, którą przywiozłam z Izraela, z nad Morza Martwego. Zapraszam. Jeżeli kiedykolwiek Wasze nogi zaprowadzą Was do Izraela, to pamiętajcie o tym, żeby mieć bardzo dużo miejsca w Waszym bagażu, bo z pewnością zakupicie i przywieziecie ze sobą mnóstwo różnych pyszności. Ja o tym nie wiedziałam, <laughs> dlatego przywiozłam tylko miody i sól oraz dwa kilogramy czy trzy kilogramy daktyli, bo obawia-, obawiałam się, że będę miała nadbagaż, więc jeśli Wy pojedziecie, to naprawdę pomyślcie o tym, że warto, ponieważ produkty w Izraelu są wyśmienite, zwłaszcza daktyle. A teraz przechodzimy już do testu soli, o której Wam opowiem. Ja kupiłam to na plaży Kalia nad Morzem Martwym. To był zestaw czterech w takim opakowaniu soli. Naprawdę wybór był duży. Ja wybrałam tylko te ze względu na to, <laughs> że to jest kolor złoty, czarny oraz taki czerwono-bordowy. To mnie za-, zainteresowało, zaciekawiło, ale jest wybór naprawdę przeogromny. Możecie się zaopatrzyć w mnóstwo różnych rodzajów, smaków, być może zapachów soli. Ja mam sól o smaku Merlot, smaku hmm, Smoked, czekajcie, Smoked, jest taka bardziej czerwona, Black Coals, to jest ta czarna, oraz złota Golden Zala, Golden Salt, Golden. I teraz ja spróbuję odrobinkę i powiem Wam, czy ta sól różni się czymkolwiek od naszej zwykłej soli kamiennej, którą znamy, znamy z Polski. Myślę, że nie zasolę się dzisiaj. Uwaga. Hmm. Zwykła sól. Całkiem zwykła sól. Morze Martwe jest bogate w mnóstwo mikroelementów, niekoniecznie zawsze zdrowych, więc y, pić soli z wody z Morza Martwego nie zalecam Wam, ale polecam właśnie kupić produkty w sklepach. Uwaga, teraz spróbuję tą czerwoną sól, taką bordową, bo ona ma zapach. Ona pachnie. To jest coś w rodzaju takiego przypalonego hmm, drewna. Hmm.
Tak pachnie przypalona papryka z grilla. Tak określiłabym smak tej właśnie czerwonej soli. Kolejna sól, Black Cross. Strasznie duże są te kawałeczki, słuchajcie. Taki najmniejszy postaram się wziąć. <laughs> Spróbować. Mm, tu ewidentnie nie ma żadnego smaku, nie ma żadnej różnicy. E, smakuje jak zwyczajna, zwyczajna sól. Mm, po prostu jest czarna. Może dodano coś w środku, ale tutaj w opisie, w opisie nie znajduję niczego, niczego, co wskazywałoby na jakieś dodatki. Po prostu ciemna. Być może odrobina węgla <laughs> spalonego. I ostatnia sól. Zobaczcie, ona ewidentnie jest pozłacana, ale nie sądzę, żeby to było prawdziwe złoto. Nie. Też nie, nie wyczuwam niczego specjalnego. <laughs> Myślę, że po prostu raczej spełnia to formę y, taką bardziej ozdobną niż smakową. W każdym razie muszę powiedzieć, że jest to bardzo fajny upominek, bardzo fajne y, takie wspomnienie na podróż, którą odbyłam do Izraela. Jeszcze raz Wam pokażę. Mm, tak wygląda ta czarna sól. Ta ma smak, ta ma smak czegoś przypalonego. Mhm. I ta ewidentnie też jest przyprószona. Merlot to jest nazwa wina, ale niestety ta sól nie, nie smakuje <laughs> jak wino. Kochani, to wszystko. Mam do Was pytanie. Co Wy przywozicie z Waszych podróży? Jakie pamiątki sobie przywozicie? Gdybyście na to pytanie mogli odpowiedzieć, dajcie łapki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was.